To już wiecie, wyjeżdżam do Rumunii. <laughs> I to już za chwilę. Tak naprawdę dzisiaj się pakowałam i zapakowałam się w to. <sighs> To jest stara dziadkowa torba i spakowałam się w nią tylko i wyłącznie dlatego, że ma idealne wymiary jako bagaż podręczny w moim samolocie, <laughs> a żadnego innego bagażu nie będę miała. Więc wystarczy to jeszcze tam dorzucić właśnie jakiś aparat, laptopik. Ja naprawdę mam nadzieję, że on się tam zmieści. I będę mogła jechać na lotnisko, a potem samolotem lecieć do Rumunii. Wow! W mojej podróży będzie towarzyszył mi taki mały pluszak. Do tej pory był schowany, żeby moje dziecko go nie wyczaiło. Ale właśnie zajmuje miejsce w torbie i będę o niego dbała, ponieważ leci ze mną. Jak wiecie, muszę mówić trochę cicho, bo Stachu już śpi, a ja właśnie czekam po maseczkach jakiś tego przed wyjazdem. Czekam na mojego męża, żeby zapakować koła do samochodu. Jutro prosto z pracy zawieź się do mechanika, żeby mi wymienił koła, posprawdzał wszystko, co się <laughs> da w moim samochodzie. I że jak wrócę, żeby był gotowy, cacany i sprawny, bezpieczny na wiosnę i wakacje. <clears throat> Boję się, że to będzie wszystko za cicho. Dobra, co najważniejsze, tak naprawdę nie mogłam wiele spakować. To jest niby 6 dni w całym ciągu, ale jest ich 5 nocy poza domem. I ja w ogóle im więcej czytałam, najlepsze jest to, że nagrałam materiał, chciałam go wrzucić 2 tygodnie temu i się okazało, <laughs> że coś się popsuło z dyskiem, na który zgrałam materiał. I nie mogłam go nijak obrobić ani odzyskać. I mój mąż jest w trakcie myślenia o tym, co zrobić z dyskiem i jak go podłączyć, żeby to zadziałało. No.
Więc nie mogę opublikować materiału, który nagrałam dla Was dawno temu. <laughs> Dlatego chcę powiedzieć tak pokrótce o tym, co się dzieje w mojej głowie od jakiegoś czasu. Po pierwsze, mamy Netflixa i po prostu totalnie w nim utonęłam. A że moja przyjaciółka poleciła mi, ta zresztą, z którą jadę do Rumunii, lecę do Rumunii, powiedziała mi, chcesz zmienić swoje życie? To troszeczkę tak podkręć swój angielski. Dzisiaj oglądam stand-upy po angielsku. To nie jest słownictwo, którym chciałabym zabłysnąć w korporacji. Żadnej. <laughs> Ale spoko, jest nieźle. Więc to jest pierwsza sprawa. Wciągnęły mnie kilka seriali i to mnie strasznie irytuje we wszystkich przeglądarkach filmowych, że science fiction i fantasy to nie jest ten sam gatunek. Ja wiem, że one w dużej mierze opierają się na tym, co wymyśli autor i na wyobraźni. Ale to nie jest to samo. Fantasy, uganianie się za smokami i czarodzieje to nie to samo, co mechanicy kwantowi czy inni spece od podróży w kosmos. To nie to samo. No, ale <laughs> obejrzałam kilka fajnych seriali, sezonów. Mam wrażenie, że jeszcze mam mnóstwo maseczki gdzieś tam rolującej się na twarzy. To jest jednak margines sprawy. <clears throat> Drugą moją rzeczą, która dominowała moje myślenie przez tak naprawdę cały miesiąc, oprócz wiosny, która nagle zrobiła puff i po prostu się znalazła, to była Rumunia i właśnie wyprawa, na którą jadę już w tą środę. Już za chwilę, nie mogę uwierzyć, że naprawdę za 2 dni wsiądę do samolotu, polecę w totalne nieznane. Udało nam się na całe szczęście tak ogarnąć samolot, ogarnąć nocleg i ogarnąć samochód. Pożyczymy samochód. Będziemy miał pożyczony samochód. Przerzucę się na pandę z mojego Peugeotika, gniotka Henka, Peugeotka 206. Przerzucę się na pandziochę. Mam nadzieję, że <laughs> łatwiej się przerzucić z ciut większego jednak miejskiego auta na ciut mniejsze, równie miejskie auto. I mam nadzieję, że będzie miało jakieś fajne bajery. Bo moje auto ma już z 10 lat. Mam nadzieję, że tak jak czytałam o różnych wynajmujących auta firmach, przepraszam, mam te auta tak do 3-5 lat, więc powinny mieć mało na liczniku i powinny być Przez rok prowadzenia samochodu mam nadzieję, że się już trochę nauczyłam tego prowadzenia i jakoś mi to wszystko pójdzie. Najchętniej bym powiedziała, napiszcie mi w komentarzach, czego zapomniałam. Ale to chyba się mija z celem. Mam nadzieję, że jeszcze ten film ujrzy światło dzienne. No, jest poniedziałek, miał być poniedziałek publikowany, tak? Wątpię, żeby się to udało. Powiedzmy to sobie szczerze, jeszcze muszę załadować koła do bagażnika i na tylnie siedzenie. Mogłabym wyjąć fotelik samochodowy w zasadzie. To jest myśl. No, więc mam jeszcze jakiś tam mętlik w głowie do zrobienia, jakiejś do dopięcia sprawy. Jutro jeszcze mam pracę. <laughs> I w środę. Ja nawet się nie umówiłam z moją przyjaciółką, znaczy, bo moja przyjaciółka jeszcze nie wie kilku rzeczy, na przykład tego, którym pociągiem jedzie ze swojego domu do Warszawy. Jeszcze nawet nie wiem, ile czasu powinnam być wcześniej na lotnisku, czy 2 godziny, czy godzinę. Niektórzy mówią, że godzina jest ok, jak się ma tylko bagaż podręczny. Ja nawet nie wiem, czy mam dobrze spakowany ten <laughs> bagaż podręczny, czy moja torebka z kosmetykami jest ok, czy powinnam od razu spakować elektronikę, w sensie jakieś ładowarki i w osobną torebkę, którą muszę wypakować i tak, i tak przy jakiejś tam kontroli. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Mam nadzieję, że się dowiem i że wszystko pójdzie gładko. Bo zamierzam zabrać selfie sticka, a czytałam, że nie wolno brać żadnych statywów. Czy selfie stick jest uważany za statyw? To jest selfie stick, a mój nawet nie odbiera głosu, jak się podłączy telefon i próbuje się nagrywać. Co jest słabe. Tak czy inaczej. Spodziewajcie się, może nie za tydzień, bo w poniedziałek mam samolot powrotny. Więc boję się, że nie za tydzień, ale może za jakiś najbliższy wtorek albo środę, że będzie jakiś materiał z Rumunii. Mam nadzieję, że pierwszy z kilku, bo fajne miejsca chcemy odwiedzić, a <laughs> tak wyglądało planowanie. To myślę, że osobny temat na wszystko i to, jak będzie wyglądało moje wejście na samolot, to też będzie interesującą sprawą. Tyle, że moja przyjaciółka, przynajmniej ostatnio jak ją pytałam, nie chciała być nagrywana, więc może ona będzie nagrywać mnie, a może po prostu skupimy się na Na podróżowaniu i wrzucaniu jakichś fajnych elementów. Nie wiem. Zobaczymy, co przyniesie los. A tymczasem do zobaczenia, do następnego. Nie wiem, buziaczki, subskrypcje, kciuki w górę. Wszystko dla Was.